Z pasją ci do twarzy.
Zanim zacznę rozmowę, bardzo Was proszę, kliknijcie na obserwuj i wystawcie ocenę, klikając na gwiazdki. To mi bardzo pomoże. Cześć, Agnieszka Domino-Woźniak i gościem jest dzisiaj Adam Def Wave. Cześć, Adam.
Witam serdecznie, cześć.
Cześć. Powiedz, co kiedyś odpowiadałeś na pytanie, kim chcesz zostać, jak dorośniesz?
<laughs> Szczerze mówiąc, to wiesz co, to będzie mocno zaskakujące, ale jak byłem bardzo mały, chciałem być księdzem.
No.
<laughs> Taki byłem grzeczny, taki byłem do rany przyłóż, wzorowe dziecko, chluba rodziców i tak dalej. Później z czasem mi się oczywiście odmieniło.
Okej.
Nie przybliżę jakby czasu, w którym to nastąpiło, ale na pewno było to gdzieś w okolicy przejścia ze szkoły podstawowej do liceum.
Okej. I co wtedy myślałeś, że będziesz robił w życiu?
Nabrałem świadomości przede wszystkim.
Miałeś...
W ogóle był taki element, gdzie mnie ciągnęło do różnego typu akrobacji życiowych, niekoniecznie związanych z jakimiś wybrykami, tylko bardziej w sensie zawodowym i stąd się wzięły jakieś początki tańca, mianowicie breakdance. Mieliśmy na osiedlu taki skład, kilku chłopaków nas było, każdy zafascynowany tym wszystkim jeszcze swego czasu wtedy był taki skład Flying Steps, niemiecka grupa bardzo mocno rozpromowana swego czasu jeszcze w telewizji Viva.
O!
Bardzo dużo ich teledysków było. No i tak zainspirowani właśnie tym, co panowie wyprawiają, stwierdziliśmy, że też spróbujemy w tym naszych sił.
O!
No i z czasem nawet wystartowaliśmy w kilku zawodach, gdzie na jednych z zawodów chyba w 2004 albo w 2003 roku pamiętam, że to były jakieś takie wojewódzkie eliminacje, chyba trzecie miejsce wtedy zajęliśmy i to naprawdę po długim czasie ćwiczeń. No to był taki nie lada sukces wtedy. W tamtych latach w ogóle nie mogliśmy się od dziewczyn opędzić, bo była to swego czasu nowość.
No.
I w związku z tym naprawdę było fajnie.
Super.
Wyróżniałaś się z tłumu, byłaś oryginalna, to nie chodziło o to, czy jesteś punkiem, czy skinem, czy coś. No wtedy była jeszcze taka moda, bądźmy szczerzy, na tym przełomie lat 90. i 2000, gdzie trzeba było koniecznie do jakiejś grupy przynależeć.
Aha.
No my poszliśmy akurat w tą stronę. No nie powiem, że gdzieś tam jeszcze sobie jakieś graffiti malowaliśmy i tego typu rzeczy, aczkolwiek breakdance jakby był motywem przewodnim wtedy naszej młodości. No i to zajęło nam, żeby cię nie skłamać, prawie 4, nawet może 5 lat bym powiedział.
Wow, to długo rzeczywiście, super. A powiedz mi proszę, A co zajmuje cię zawodowo dzisiaj?
Tak.
Kim dzisiaj jesteś z zawodu?
Zawodowo prowadzę swoją działalność. Już jestem na tym etapie, że mogę sobie jakby troszeczkę zwolnić w życiu. Przez długie lata udało mi się zapracować na to, żeby znaleźć się w tym miejscu, gdzie jestem i poszedłem w swoją działalność.
I jakie to miejsce? Powiedz.
To jest miejsce człowieka, który ma poukładane życie. Mi przyszło to stosunkowo wcześnie, bo jeszcze nie mam 40 lat, a już mogę naprawdę wziąć głęboki oddech. Aktualnie działalność opiera się o organizację eventów, o oprawę muzyczną, techniczną, niejednokrotnie też kolokwialnie nazwę DJ-owanie na tego typu wydarzeniach, a oprócz tego praca w klubach i przy różnego typu wydarzeniach kulturalnych.
Dobra, czyli jesteś, można powiedzieć w skrócie, że jesteś DJ-em i o jakimś szerokim działaniu.
Tak.
A czy to od początku cię zajmowało? Czy od początku drogi swojej zawodowej zajmowałeś się właśnie DJ-owaniem, w cudzysłowie?
Mogę powiedzieć śmiało, że tak. I tutaj jakby wrócimy znowu do czasów, kiedy był ten breakdance. To było właśnie w tych okolicach 2003-2004 roku, kiedy jakby zainspirowało mnie oprócz tańca to, co można robić z winylami. Kiedy obserwowałem dwóch takich jakby powiedzmy w mojej ocenie prekursorów tego, co można z winylami robić na scenie polskiej, w szczególności tam, skąd się wywodzę, był to DJ Taśmy Trzaski, DJ Supreme.
Aha.
Nie wiem, co się z Supremem dzieje, nie mam bladego pojęcia, bo nie mamy kontaktu od wielu, wielu, wielu lat. Daniel Drums, czyli aka DJ Taśmy, to naprawdę to ikona. Jeżeli chodzi o polski turntablizm, to naprawdę jeden z pionierów. Krótko mówiąc, naprawdę ikona, gość.
I oni cię zainspirowali po prostu.
Tak, od nich się wzięło, później się wzięły obserwacje różnego typu zawodów w internecie, typu DMC, IDA i tak dalej. I to przełożyło się później na ten fragment życia, gdzie stwierdziłem, że już tańczyć mi się nie chce i pójdę raczej w to. I tak się zaczęło w 2004 roku, właśnie pierwszą imprezę zagrałem.
Czyli wow, 20 lat.
W przyszłym roku będzie dwudziestolecie, tak. No nawet szczerze mówiąc nie wiem, kiedy to minęło.
20 lat.
Końcówka to była końcówka 2004 roku. Pamiętam, potem w 2005 roku pierwsze gramofony sobie kupiłem.
No, powiem ci szczerze, że tak ciężko niektóre elementy odgrzebać w pamięci, ale na pewno czymś, co niejednokrotnie naprawdę budzi mega dużo wspomnień pozytywnych, to jest ten element, kiedy te gramofony przyjechały, kiedy pierwszy raz mogłem te pudełka otworzyć, zobaczyć w ogóle, fizycznie mieć w końcu, gdzie do pewnego momentu byłem tylko obserwatorem i mogłem to oglądać w internecie, ewentualnie pójść do kolegów, którzy pochodzili z zamożniejszych domów, ich rodziców było stać na to, żeby im taki sprzęt zafundować.
Tak.
Notabene był to dość drogi sprzęt jak na tamte czasy, nadal jest.
Tak, tak.
I u nich sobie próbowałem doskonalić umiejętności, więc kiedy już był ten moment, że mogłem swój sprzęt posiadać, to było takie wow i do tej pory jakoś tak miłe wspomnienia to we mnie budzi i dużo pozytywnych emocji. I niejednokrotnie jest też tak, że w momencie, w którym w własnym studio domowym staram się nagrać coś, <laughs> to niejednokrotnie te próby naprawdę, ilość podejść do tego, żeby ten moment, gdzie pojawia się scratch, jakieś techniczne elementy w tej rutynie, spędza mi to sen z powiek, bo niejednokrotnie jest to kilkanaście, kilkadziesiąt podejść, żeby wyszło to tak powinno wyglądać.
Aha.
Ja może nie należę do perfekcjonistów, ale naprawdę jeżeli się za coś zabieram, staram się to zrobić porządnie.
Bardzo dobrze. Mhm.
A niestety nagranie rutyny takiej, która nie będzie budziła szyderstwa czy śmiechu, bo niestety no, mamy czasy takie, jakie mamy, każdy w internecie jest mocny i stara się uzmysłowić wszystkim innym wokół, że ktoś zrobił coś źle, mimo tego, że sam w większości przypadków ma o tym pojęcia.
No niestety, niestety, tak.
To wolę unikać takich sytuacji i naprawdę poświęcam temu dość dużo czasu, żeby to wyglądało, żeby to wizualnie i w formacie audio, żeby to naprawdę było przyjemnie odebrane.
No to super, ale to powiedz, czy od początku drogi zawodowej zarabiałeś na tej muzyce właśnie? Czy pozwalało ci się to utrzymać i jakoś tam iść do przodu?
I tak, i nie. Szczerze, początki, że tak powiem, mojej kariery DJ-skiej, całej tej drogi były usłane może nie różami, może nie cierniami, ale były to tony kamyczków, które bolały. Więc jak się stąpało po tej ścieżce, to naprawdę trzeba było sobie niejednokrotnie wielu rzeczy odmówić. Pracę zarobkową zacząłem w zupełnie innej dziedzinie. Mianowicie poszedłem w mundur. Zaczęło się od wojska. No i
Ale zostałeś żołnierzem? Czy co?
tak już zostało. Dokładnie, dokładnie. I to była moja...
Ale to do jakiejś szkoły poszedłeś? Że, jak to jest w ogóle? Jaka...
Jeszcze wtedy była zasadnicza służba wojskowa.
Okej, okej.
Więc można było do wojska pójść. W tamtych latach jeszcze zasadnicza służba wojskowa obowiązywała. Można było się w wojsku stawić dobrowolnie bądź tak.
I zainteresowało cię to?
I tak zostało. To jakby Młodzieńcza fascynacja mundurem po prostu utwierdziła mnie w tym, że może by było warto w to pójść i zainwestować siebie troszeczkę i psychicznie, i fizycznie.
O! O!
Stąd wziął się właśnie ten pomysł na mundur. No i później z biegiem lat obieranie jakby właściwej drogi pod kątem tego, co się w tym mundurze chce robić.
Mhm.
No ja poszedłem akurat w pirotechnikę. Interesowało mnie to, że jest to praca zobowiązująca, wymagająca skupienia, myślenia i też jakby pozwalało mi to na uwolnienie pewnych, jakby to <laughs> nazwać, niedopałków adrenaliny, które we mnie są, bo wiodłem dość aktywne życie zawsze, a praca w tej akurat formie pozwalała mi na uwolnienie tych wszystkich endorfin, adrenaliny i całej reszty, która pozwalała się czuć troszeczkę w pewnych momentach, powiedzmy, bohaterem. <laughs> Chociaż
Wow, ale to taka...
to jest bardzo złe określenie w tym momencie, nie potrafię innego.
No, nie umniejszaj sobie. Czyli można powiedzieć, że ta pirotechnika, czyli byłeś saperem? Można tak powiedzieć?
Tak, to jest jedno i to samo nazewnictwo wynika w tym momencie tylko od kwestii technicznych.
Tak.
Saper jakby definicja w ogóle sapera jest ściśle związana z pracą wojskową. Aktualnie jest to rozdzielenie pomiędzy pirotechniką, którą się zajmują podmioty podległe Ministerstwu Spraw Wewnętrznych, a elementami pracy ludzi, którzy podlegają Ministerstwu Obrony Narodowej, czyli saperom. Zasadnicza różnica jest taka, że pirotechnicy nie zajmują się pozostałościami po II wojnie światowej. To jest jakby działka wojskowa, jest to wszystko to, co pozostało, czy to jest amunicja artyleryjska, czy to są granaty, czy to są jakieś miny i wszystko, co nosi ślady pozostałości po II wojnie światowej, jest zadaniem dla wojska i tym właśnie się zajmują saperzy.
Okej.
Jeżeli chodzi o pirotechnikę, są to głównie rzeczy, które są związane z, żeby tutaj za dużo nie powiedzieć,
Okej. <laughs>
jeżeli mamy osobę, która jest zafascynowana zestawem mały chemik i w domu zaczyna sobie próbować pewne rzeczy wytwarzać.
Mhm.
I z biegiem czasu powiedzmy, że przyjdzie jej do głowy pomysł, żeby to testować gdzieś na żywej formie,
Ojej, okej.
czy to na drzewie, czy to na, nie wiem, na hulajnodze sąsiada, no to w tym momencie się zajmują tym panowie pirotechnicy, czyli czy są to ewentualnie osoby z policji, czy są to osoby z innych służb.
Rozumiem.
To jest domena pirotechników, czyli elementy Wybuchowych, które zostały przerobione w taki sposób, żeby zaszkodzić innym.
Żeby stwarzać zagrożenie.
Żeby stwarzać zagrożenie, tak. Mówimy tutaj o jakichś zamachach i tak dalej.
Okej, rozumiem, że tak, obie te rzeczy są ze sobą powiązane, bo są tak samo niebezpieczne.
Zgadza się.
I jest to zawód wysokiego ryzyka. Czy to DJ-owanie i to właśnie i ta praca pirotechnika, sapera, czy jednocześnie wykonywałeś dwie te funkcje, te dwa zawody?
Nigdy nie nazwałbym DJ-owania zawodem. Po pierwsze, to nie ten kraj, nie da się z tego wyżyć.
Okej. Okej.
Nawet jeżeli ktoś twierdzi, że da się wyżyć, to powiedzmy jest w skali kraju kilka jednostek typu, nie wiem, DJ Hazel, DJ Adamus, którzy poszli bardzo mocno komercyjnie, no nie wiem, współcześnie.
Rozumiem. Aha.
Są to osoby, które w jakiś sposób znalazły swoje 5 minut w mediach, zostały zaabsorbowane przez cały showbiz i w tym momencie mogą sobie mówić o tym, że da się z tego wyżyć.
Tak.
Osoby, które grają po klubach, w większości przypadków pandemia pokazała, jak DJ-e są potrzebni. Nikt mi nie powie, że miał lekko. Dlatego ja od samego początku w zasadzie nie traktowałem DJ-ki jako formy zarobku, bo nie oszukujmy się, nie było to nic stabilnego.
Tak.
A jeżeli chodzi o pracę zawodową, pracę mundurową, zdecydowanie to było moje główne źródło dochodu, z tego się utrzymywałem, a DJ-kę traktowałem zawsze jako hobby.
Tak, ale kochasz to, nie? To DJ-owanie.
Tak, dla mnie to była odskocznia, dlatego robiłem to równocześnie.
Tak.
Dla mnie to była odskocznia od tego, co się działo w pracy, głównej pracy.
Tak. Mhm.
Odskocznia przede wszystkim od stresu i od nerwów, których niejednokrotnie się najadłem, bo nie oszukujmy się, no były sytuacje takie, że trzeba było różne rzeczy oglądać i w różnych miejscach się z różnymi osobami znajdować, więc po przyjściu do domu zamiast otwierać, nie wiem, jakiś ciężki alkohol, lepiej było sobie mózg wyzerować przy muzyce. W zasadzie tak ten element kontynuuje.
Tak.
Co nie zmienia faktu, że od czasu sobie do czasu jakąś lampkę wina wypiję, bo lubię akurat też. Tudzież whisky, żeby nie było, że tylko wino piję. Wracając do jakby łączenia tych dwóch elementów, nie było to lekkie zadanie z tego względu, że niejednokrotnie służby, tudzież wyjazdy służbowe wypadały mi w taki sposób, że nakładało się to czasami z imprezami planowanymi. No niestety z czegoś musiałem rezygnować, więc dochodziło do sytuacji, gdzie potrafiłem odwołać na przykład 2-3 bookingi w ciągu miesiąca, bo niestety no, obowiązek obowiązkiem, a przyjemność przyjemnością, więc kończyło się tak, że
No jasne. Ale powiedz mi, czy ta praca pirotechnika, sapera, czy ona też jest taka fascynująca? Czy to cię zajmowało i możesz powiedzieć, że bardzo, jak nie kochałeś, to bardzo lubiłeś tę pracę?
owszem, jedno i drugie. Z tego względu, że dawało dużo satysfakcji z tego, że naprawdę realnie mogłaś komuś pomóc, realnie Tworzyłaś taki parasol bezpieczeństwa dla pewnych osób.
Okej. Aha.
Z drugiej strony w ramach jakby takiej własnej satysfakcji miałaś świadomość tego, że znajdujesz się w miejscach, wchodzisz do miejsc, do budynków, do różnych innych lokalizacji, do których nikt inny nie wejdzie nigdy. Nikt inny nawet nie wie, że takie lokalizacje istnieją.
Tak. Tak.
I masz świadomość tego, że to jest tylko twoje. Nikt ci tego nie zabierze. To już jest twoje, po prostu tam byłaś, złapałaś kilka oddechów w danym pomieszczeniu, masz to w pamięci i to jest twoje.
Mhm.
To jest coś, co wyróżnia tą pracę ponad inne w mojej ocenie, bo nie jest to typowo biurowa praca, gdzie przychodzisz jako analityk czy jako pracownik, nie wiem, chemik przykładowo, przychodzisz do laboratorium, masz swoje menzurki, kolby destylacyjne i tak dalej, przy tym sobie pracujesz, dziubiesz sobie, badasz, robisz opisy i tak dalej. Tutaj oprócz tej jakby technicznej strony, czyli pracy przy menzurkach, kolbach i tym podobnych, masz jeszcze praktykę, realną praktykę, gdzie jedziesz powiedzmy czy na poligon, czy jedziesz ewentualnie w miejsce realizacji danego zadania i
Mhm. No tak. No, ekscytująca robota.
tam faktycznie możesz się zweryfikować swoją psychikę i swoje umiejętności.
Ekscytująca. Super. Tak, no właśnie. A wciąż robisz to właśnie, bo wciąż jesteś w tym.
Nie, nie, już nie. To jest właśnie ten moment, gdzie mogę powiedzieć, że już nie.
A dlaczego?
Odszedłem na emeryturę.
Czyli nie masz 40 lat i odszedłeś na emeryturę?
Tak.
Okej. <laughs> Przepraszam, ale to wiesz, no brzmi trochę za...
Tak, wszystkich to zbija z tropu, bo wydaje się to czymś abstrakcyjnym.
Tak. No absolutnie.
Dla większości jest to abstrakcja swego rodzaju, no aczkolwiek 17 lat przepracowałem, można powiedzieć, przesłużyłem.
Mhm.
Praca w warunkach specjalnych też jest jakby ustawowo, są to warunki regulowane prawnie. Jest to ustawowo regulowane wszystko pod kątem tego, że niestety ta wcześniejsza emerytura nie wynika z niczego. W trakcie takiej pracy, w trakcie wykonywania takiej pracy niejednokrotnie różnego rodzaju zdarzeń, gdzie twoje zdrowie fizyczne cierpi.
Może ucierpieć.
No nie może, tylko zawsze cierpi, bo przede wszystkim zdarzają się różnego rodzaju poparzenia, zdarzają się utraty słuchu, zdarzają się utraty kończyn, palców, tego typu historie, więc wykonywanie tej pracy, jeżeli komuś się wydaje, że pójdzie sobie w mundur tak zwany i po 15 latach sobie odejdzie od tak, bez niczego, bez jakichś przeżyć, tudzież uszczerbków na zdrowiu, no to jest w błędzie.
Okej.
To od razu muszę tak powiedzieć.
No to czyli To DJ-owanie uratowało, jakby można powiedzieć, całą twoją psychikę i ciebie tak naprawdę, bo miałeś taką odskocznię przez cały czas.
wyprostować.
Wspaniałą.
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie.
To naprawdę świetny pomysł sobie znalazłeś, cudowną po prostu swoją drogę. Czy możesz opowiedzieć jakąś historię trudną, w której brałeś udział podczas właśnie tej służby mundurowej?
Jeszcze mimo tego, <laughs> że już jestem, jak to nazwę, w cywilu, obowiązuje mnie tutaj pewna tajemnica, więc o pewnych kwestiach nie możemy rozmawiać.
Okej. Dobrze, czyli zamykamy temat w takim razie. Wspaniale się realizujesz teraz jako DJ, tak? Wciąż pracujesz jako DJ.
Ja sobie obiecałem, że będę jak Jazzy Jeff, czyli będę jeszcze mocno po 50 i nadal będę grał. To jest naprawdę coś pięknego. To jest coś, co nawet nie tyle, że satysfakcja dla siebie, tylko możliwość wpływania na ludzi. To jest fantastyczna rzecz, bo idąc do klubu, te osoby są zdane na ciebie. To ty im dyktujesz, do czego mają się bawić.
Aha. Aha.
Kontrolujesz te osoby w jakimś stopniu, tak? I to jest fantastyczne uczucie, że ktoś w pozytywny sposób odbiera to, co ty chcesz mu przekazać.
Aha.
Nikt nie dyskutuje. Oczywiście zdarzają się jakieś tam, nazwijmy to requesty, czyli zapytania, prośby, a czy mógłby pan to zagrać, a czy mógłby pan tamto zagrać?
No właśnie.
No nie, no tego jest po prostu
Tak. O, no właśnie, ale poddajesz się czy nie?
po uszy. Czasami, znaczy się ostatnio wypracowałem sobie taki wytrych.
No.
Jak do mnie przychodzi ktokolwiek z prośbą o to, żeby mu coś zagrać, ja mówię, okej, tylko coś sensownego, masz 3 podejścia. I te osoby się w to wkręcają i wchodzą.
<laughs>
Wchodzą w tą grę i niejednokrotnie zdarza się tak, że wśród 3 strzałów nie pada żaden trafny.
Okej.
Ja mówię, przepraszam, idź do stolika, napij się, przemyśl to, wróć. I z reguły nie wracają, ale są tacy, którym się udaje naprawdę sensowną propozycję podesłać.
Rozumiem.
Ja mówię, okej, dobra, może nie teraz, ale daj mi 3-4 minuty, zmienimy odrobinkę gatunek, żeby te wibracje troszeczkę albo podnieść, albo żeby zwolnić i jak najbardziej zagram ci to czy tamto.
Aha. Mhm.
Ale
No to super.
z reguły staram się, zawsze się zasłaniam tym, że mamy profil muzyczny klubu. Zawsze ludziom powtarzam, no bo czymś abstrakcyjnym by było zagranie, nie wiem, utworu świętej pamięci choćby nawet Krzysztofa Krawczyka na imprezie, gdzie mamy tylko i wyłącznie hip-hop albo R&B.
Okej. Tak. No na pewno, tak.
Gdzie profil muzyczny klubu jasno określa, nie gramy polskiej muzyki. Bo nie, bo taką akurat mamy dzisiaj imprezę, w każdy inny dzień zagramy, w ten nie zagramy.
Tak.
Więc zawsze się taka czarna Trafi i przyjdzie i powie, że chce Krzyśka Krawczyka akurat.
No tak. Czyli ty A ty dyplomatycznie odwiedziesz go od tego pomysłu.
Oj tak, dyplomacja jest czymś nieodzownym. To jest nieodzowny element w ogóle pracy DJ-a.
A proszę, powiedz mi tak już na koniec, no generalnie tak jak słyszę, to masz wspaniałe życie, jesteś zadowolony, usatysfakcjonowany i się spełniasz i lubisz chodzić do pracy. A powiedz proszę, co byś powiedział osobom, które nie czują się dobrze w swojej pracy, w swoim miejscu pracy i potrzebują jakiegoś bodźca do zmiany, bo wiesz, no chciałyby, ale z jakiegoś powodu tego nie robią. Co byś im doradził?
Nie bać się. Po prostu. To wszystko się opiera tylko i wyłącznie o jakieś takie minimum odwagi. To wszystko.
Super, to Def Wave, dziękuję Ci za rozmowę. Życzę Ci powodzenia, wszystkiego bardzo dobrego i do usłyszenia.
Dzięki również.
A gdyby ktoś z sympatii chciał wesprzeć rozwój Z pasją Ci do twarzy, polecam link zrzutka.pl podany w opisie każdego odcinka. A może ktoś chciałby się podzielić swoją historią? Zapraszam. Mail również podany jest w opisie każdego odcinka. Zachęcam do obserwowania, polubiania i śledzenia podcastu Z pasją Ci do twarzy.